Okej, usta zrobione. Wyglądam nieźle. Teraz czas na teczkę. Tak, to będzie ekstra. Spójrzcie na te kolory. Rewelacyjne. Nawet nie wiem, od którego zacząć. Żółty. Zaczynamy malowanie. Tak jest. Wszystkie kolory. Chcę tęczowe włosy. Tyle chyba wystarczy. Teraz wcieramy. Sprawdźmy rezultat, ale będzie fajnie. O nie! Nie, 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 nie! Moje włosy! Jestem łysa. O nie! Zapomniałam wyciszyć telefon. Gdzie moje słuchawki? Na nie zawsze mogę liczyć. Teraz można słuchać. Uwielbiam jazz. Ale w sumie mam ochotę na coś mocniejszego. Ugh! Wracajcie tam. I play. Tak! Wyżyj się na tej gitarze. To chyba jakiś żart. Ugh! Zaraz. Chyba mam tu jakieś recepturki. Pomożecie mi, prawda? Użyję włosów jak kabelków. I zwiążę wszystko gumką. Już mi na pewno nie wypadną. Wracamy do rocka. Wiedziałam, że się uda. Muszę to opatentować.
Po co iść na siłkę, skoro można ćwiczyć w domu? Gotowe? Raz, dwa, trzy! Jedziemy! Poczujcie spalanie! Ała! Nie powinno tak palić. O, prawdziwa udręka. Oj, te warkocze mnie zabiją. Poddaję się. Ciągle obrywam warkoczami. Nie chcę ścinać włosów. A gdyby tak? Jeśli nie chcecie, żeby warkocze wam przeszkadzały, zwiążcie je na dwa supły. O tak. A końcówki wetknijcie pod spód. Nawet możecie schować gumki.
Niezły fryz, co? Teraz nikt nie oberwie warkoczami. Druga runda? Dobra, jedziemy! Krew płynie i jesteśmy gotowe. Patrzcie na te uśmiechy. Lepiej się tańczy, gdy nic nie daje po twarzy. Prawda, Lili? Dałyśmy czadu.
Ale mi się smacznie spało. A właśnie, mam wałki na włosach. Muszę je koniecznie zdjąć. Zaczynamy. Mam nadzieję, że było warto. Zdejmujemy pierwszy. A teraz drugi. Ach, na pewno będą bujne loki. Że co? Dalej proste? Nic się nie zmieniło. Miały być ponętne loki. To niesprawiedliwe. Ja chcę mieć loki. Co się stało? Coś nie tak? Włosy mi się nie kręcą. Serio? Oto tyle krzyku? Czekaj, daj mi chwilę. Zakręcisz sobie włosy zwykłą prostownicą. Ta, będą tylko prostsze, nie kręcone. A myślisz, że jak ja zakręciłam swoje? A, dobra, już rozumiem. Wezmę część włosów i skręcę o tak, aż do samego końca, po nasady. Teraz wezmę prostownicę i podgrzeję nieco skręcone włosy. Skręty od razu zmieniają się w loki. Jakie to proste! Efekt lepszy niż po lokówce. Są takie sprężyste, genialne! Ej, słuchasz ty mnie? Co? A, tak, słucham cię. Chodź, zgarniamy się do szkoły. Dziwak. Moje włosy są takie piękne.
Cześć! O, co ona ma z włosami? Szkoda mi jej, inni muszą się śmiać. Pewnie musi być jej ciężko. Czekaj, wiesz co? Pomogę ci. Stylowa interwencja. Na początek zdejmiemy gumkę. Tylko że teraz są w nieładzie, bo nie skończyłam. Przyda się jakiś kolor. Najpierw flamastry. Odetnę końcówki i wyciągnę wkłady. To mała słomka z tuszem, czyli mogę wydmuchnąć kolor, przyłożę tylko do ust i... Voila, tusz wychodzi. Okej, jest kolor, teraz krem. Dodam odrobinę do koloru i zaczynam mieszać. Przechodzimy do następnego kroku. Rękawiczki są. Zaczynamy. Nałożę kolor na to pasemko.
A teraz owijamy folią aluminiową. Okej, teraz fioletowy. Jesteś pewna, że to dobry pomysł? Tak, zobaczysz, jak skończymy. To też owijamy folią. A teraz czekamy. Dobra, sprawdzamy włosy. Zdejmujemy folię i voilà! A, strasznie boję się spojrzeć. To moje włosy? Zielone i fioletowe. Wow, są rewelacyjne. Przyda się jeszcze jedna popraweczka. Zdejmiemy okulary. Przecież widzisz dobrze i bez nich. Wiesz co? Kardigan też zdejmij. Połóżmy tam, gdzie jego miejsce. I koniecznie rozpinamy ten guzik. Naprawdę, czuję się piękna. Chodź, lekcje za chwilę. Pora przetestować twój nowy look. Wow, widzisz te same kolory co ja? Matko, nikt się nie śmieje. Wielkie dzięki!
Warkocze doskonałe. Teraz gumeczki. Przecież były tu niedawno. Nie, to się nie nadaje. Chcę się pochwalić warkoczami. Wiem. Zwykle mam jakieś gumki pod kanapą. Ha! Ale ta się za chwilę porwie. Czemu? Poddaję się. Już zawsze będę miała nudne włosy. Nie wierzę, że dostałam kwiaty. Ładne, prawda? Hej! Co się stało? Będzie dobrze. Chciałabym pomóc. Wstążka! Spokojnie zwiążesz nią włosy. Jest ładniejsza od jakiejś tam gumki. Pokażę ci. Weźcie dwa pasemka z dwóch stron i zwiążcie w ten sposób. Teraz zawiążcie supeł. Weźcie dwa następne i powtórzcie. Zawiązujcie supełki wolną częścią wstążki. Poczekajcie z kokardą. Nie skończyliśmy. Powtórzcie jeszcze jeden raz. Kolejny supeł. Tym razem zawiążcie kokardkę. Gotowe! Rewelacja! Zrób zdjęcie, chcę zobaczyć. Długie włosy też mają swoje plusy. Zobacz. Są świetne, Sofia.
Ołówek mi upadł. Wow, czy to jakiś duch z szafki? A, to tylko Lily. Trudno cię rozpoznać pod tymi włosami. To mi się czasem zdarza. Nie chciałam pani nastraszyć. Chwilkę, chyba wiem, jak temu zaradzić. Zbierzcie włosy z góry i skręćcie o tak, żeby lepiej wyglądały. Potem owińcie kilka razy i przełóżcie przez pętelkę. Teraz włosy nie będą latać na wszystkie strony. Mówiłam, że sobie poradzę. Do widzonka!